Dziś spotkali się czterej piłkarze, którzy wystąpili w finale Euro 2012: Giorgio Chiellini, Leonardo Bonucci, Sergio Busquets i Jordi Alba. Giorgio Chiellini został pierwszym piłkarzem w historii Mistrzostw Europy, który pięciokrotnie zmierzył się z tym samym rywalem, naturalnie Hiszpanią. Jordi Alba wyrównał rekord Andresa Iniesty i Cesca Fabregasa hiszpańskich występów na Mistrzostwach Europy 16 spotkań. Leonardo Bonucci wystąpił po raz 17 i wyrównał dotychczasowy włoski rekord Gianluigiego Buffona. Pierwszy strzał Włocha Emersona w 45 minucie był najpóźniej oddanym przez nich od Euro 2000 i spotkania z Holandią. Pedri Gonzalez miał jako jedyny zawodnik w pierwszej połowie 100% skuteczność podań. Włosi zostali drugą drużyną w historii Euro z pięcioma różnymi graczami z przynajmniej dwoma bramkami od Euro 2000. W ostatnich 28 meczach Włosi gonili wynik tylko przez 10 minut z Bośnią i Hercegowiną. Włochy nigdy nie strzeliły więcej bramek na dużych turniejach niż na Euro 2020, a mogą ten wynik jeszcze wyśrubować. Ostatni trzej gracze Juventusu z bramkami w półfinałach Euro to Federico Chiesa, Alvaro Morata i Zinedine Zidane w 2000. Alvaro Morata został najskuteczniejszym Hiszpanem w historii Mistrzostw Europy. Alvaro Morata jest pierwszym Hiszpanem, który strzelił na Wembley w barwach klubu i reprezentacji. To trzecia dogrywka Hiszpanów na jednym turnieju Mistrzostw Europy, wyrównali więc wynik Portugalii z Euro 2016.